Dzisiaj kolejny dzień, piętnasty dzień. Musiałem trochę zmodyfikować nasz inkubator, ponieważ wilgotność nie chciała podchodzić wyżej niż pięćdziesiąt osiem. Dołożyłem dodatkową grzałkę pod pojemnik z wodą. Także teraz przy końcówce myślę, że uda się uzyskać wartości bliskie sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu procent. Zobaczymy niedługo. Tutaj mamy nasze jajka do rutynowego prześwietlenia. Oczywiście kilka sztuk. Za chwilę pokażę Wam jedną przepiórkę. Myślę, że będę musiał odłożyć, bo jest chyba martwa.
Mówię tutaj o tym przypadku. Nie widać w ogóle naczyń krwionośnych. Wewnątrz ciemne plamy i ciemna, taka ciemna obwódka. Wydaje się, że zarodek obarł, o, o, obumarł na późniejszym etapie rozwoju. Tutaj mamy do porównania jajko inne. Od razu widać inną barwę. Tą, widać tą żywą czerwień. O. Może coś zaobserwujemy. Byłoby ciekawe przy przepiórce. O, widoczne są naczynia krwionośne. Niestety z zarodkiem będzie gorzej. O. O, coś. No ja widzę, ale wy pewnie będzie, wam będzie ciężko to zauważyć. Tutaj araukan. Może coś zaobserwujemy.
Nie chcę się poruszać. Mam nadzieję, że wszystko z nim jest ok. Naczynia krwionośne są widoczne. No. Do obserwacji. Numer pięć. Numer pięć. Tutaj w naszej popękanej zielononóżce, tak nazwę, widać tutaj powiększającą się komorę powietrzną. Na razie ruchy trudno zaobserwować. No to już się zaczynają te dni, kiedy, kiedy już coraz słabiej można coś zobaczyć. Jajka przewrócone. No to my się żegnamy i wkładamy do naszego inkubatora. No, wilgotność widać podchodzi. Myślę, że niedługo sięgnie pięćdziesiąt dziewięć. Także myślę, że się patent sprawdzi. O, o, wyłączyło się.